Dzień dobry, mam na imię Aldona i jestem po sesji metodą Theta Healing u Adrianny. Czemu ja zdecydowałam się na tę metodę? To jest właśnie główne pytanie, gdyż od jakiegoś czasu to, co chciałam, to, co planowałam, już byłam blisko realizacji, mam fajne pomysły, jestem kreatywna, tak myślę, i w którymś momencie stop, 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 jakbym była uziemniona, nie mogła ruszyć, dać kroku w przód. A więc tutaj Adrianna zaproponowała mi technikę metoda, metody Theta Healing, która ta technika polega, jest to zestaw ćwiczeń i technik, który w sposób energetyczny uzdrawiają nasze ciało, nas we wszystkich aspektach naszego życia, więc stwierdziłam, czemu nie. Jak wyglądała sama sesja? Sama sesja trwała jakieś półtorej godziny. Ja sobie leżałam w łóżku fajnie, a Adrianna przeprowadzała głęboką medytację. W którymś momencie powiedziała mi, że Aldona, ty jesteś po prostu bardzo zblokowana. Ktoś zrobił ci kotwicę, blokadę na nogi. I ja, ja poczułam, że po prostu boli mnie lewa noga, a przede wszystkim lewy palec, mam lewy mały palec u stopy. Więc to, to ta blokada, jak gdyby ktoś mnie uziemił, żebym po prostu nie dała kroku, o, gdzie ja to jakoś tak czułam po prostu wewnątrz siebie. Oczywiście to sesja trwała półtorej godziny. Agata w sposób profesjonalny odblokowała mnie, więc jak ja się czułam? Ja się czułam genialnie, czułam ten ból jeszcze utrzymał się jakieś półtorej do dwóch godzin, natomiast spało mi się ge-, generalnie cudownie, wyśmienicie. Wstałam wypoczęta, jakby inna Aldona. Inna Aldona i mogę powiedzieć, bo ja to miałam robione jakieś, no nie wiem, około dwóch, trzech tygodni i ja czuję, że ruszam do przodu, że zaczyna mi się wszystko układać. Bardzo, bardzo polecam Adriannę, jest profesjonalną terapeutką i polecam to każdej kobiecie, każdemu mężczyźnie, każdej osobie, która czuje, że coś jest nie tak z nią, że ma jakąś blokadę, że, że, że nie, no warto, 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 bo to po prostu bardzo zmieniło moje życie. Poszłam do przodu, czuję, że idę do przodu i poszłam do przodu. Jestem bardzo szczęśliwa, uśmiechnięta, zrelaksowana i po prostu trzeba żyć tu i teraz, bo życie to są chwile, prawda, jak powiedział kiedyś klasyk. Więc y, polecam Adriannę, polecam z całego serca, z wdzięcznością Aldona. Bardzo Państwa serdecznie dzięk-, y, pozdrawiam i dziękuję Ci, Adrianno, z całego serducha. Ściskam Cię mocno, buziaki. Pa!